Witam wszystkich oglądających. To jak widzicie, moja konstrukcja yy, dynama, można powiedzieć i prądnicy, którą już tutaj wielokrotnie Wam demonstrowałem na filmach, jakie ona ma, posiada uzyski. W tej chwili przyszedł czas na małą przeróbkę, a przeróbka będzie polegała na tym, że tak jak tutaj widzicie, moja konstrukcja posiada jeszcze zewnętrzne cewki. Oprócz cewek, szesnastu cewek w środku, posiada dwanaście cewek na zewnątrz. I owe cewki chcę wykorzystać do napędzania tego, tej mojej konstrukcji, czyli będzie to tutaj silnik trójfazowy, czyli mam sześć cewek z tej strony i sześć cewek z tamtej strony. Czyli przypadnie po cztery cewki na jedną fazę. Na dzień dzisiejszy mam już zamówiony kontroler do silnika e, trójfazowego, taki, który współpracuje z silnikiem rowerowym. Ta konstrukcja, ten sterownik będzie idealny, aby napędzić e, moje dynamo. Film gdzieś, e, główny film już, jak już to wszystko złożę i do testów przygotuję, potrwa gdzieś z tydzień czasu. No niestety sterownik nie kupowałem w Polsce, tylko za granicą, no i będę musiał poczekać. Wiążę z tym projektem duże jakieś oczekiwania. Zobaczę, co mi z tego wyjdzie, bo już widziałem podobne filmy o podobnych konstrukcjach, w których były właśnie wykorzystane, że były cewki w środku, jako cewki, które dają nam, wytwarzają energię, czyli prąd, i cewki zewnętrzne, które działały jako silnik. Tak więc tu nic więcej nie będę musiał Wam nic, nic dodać, nic ująć, jak to mówią. Trzeba, musicie się też uzbroić w cierpliwość, tak jak i ja. No i jak przyjdzie sterownik, ten kontroler, wtedy tu będę działał. Na dzień dzisiejszy to by byłoby tu wszystko tej zapowiedzi przyszłego e, projektu. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie, za nowe subskrypcje, za cierpliwość i zapraszam na kolejny film.